Świąteczne ciasto z mandarynkami, z patelni. Piekarnik nie jest potrzebny. Mandarynki posyp cukrem i podsmaż na maśle. W dużej misce wbij jedno jajko, dodaj 2 garście cukru, wlej szklankę mleka i odrobinę oleju roślinnego. Wymieszaj całość trzepaczką. Następnie dodaj szklankę mąki i miksuj, aż powstanie gładkie ciasto. Dorzuć szczyptę cynamonu i odrobinę skórki z cytryny. Wylej ciasto na podsmażone mandarynki, przykryj pokrywką i smaż na małym ogniu przez 15 minut. Po tym czasie odstaw, by lekko przestygło. Połóż talerz na patelni i odwróć ją do góry dnem, tak by ciasto wypadło na talerz. Na koniec posyp cukrem pudrem i udekoruj świeżymi owocami. Pyszne, pachnące ciasto, które zrobisz szybciej niż twoi znajomi zdążą zaparzyć kawę. A później będą prosić cię o przepis. Świąteczny wieniec do jedzenia. Jego wykonanie jest bardzo łatwe, a efekt robi wrażenie. Na samym początku zetrzyj na tarce 6 ugotowanych wcześniej jajek. Przygotuj także sos. W miseczce wymieszaj kwaśną śmietanę z majonezem. Taką mieszankę przypraw solą i pieprzem. Do tego dania potrzebujesz jeszcze kilku składników. Przygotuj 300 gramów gotowanego fileta z kurczaka pokrojonego już na kawałki. Potrzebujesz także 100 gramów ryżu, miskę kukurydzę oraz pokrojonego ananasa z puszki. Każdy z tych składników trzymaj w osobnych miskach. Ułatwi ci to ich nakładanie. Teraz przygotuj podłoże do tego świątecznego wieńca. Na drewnianą deskę włóż okrągłą blaszkę, ale bez dna. Na środek formy włóż małą miskę. Teraz zacznij układać warstwowo wcześniej przygotowane składniki. Zacznij od warstwy ryżu. Pokryj nim dokładnie całą powierzchnię, ponieważ jego konsystencja sprawia, że idealnie posłuży on jako podstawa wieńca. Na ryż dodaj sos. Sparuj go dokładnie. Następny składnik to kukurydza, a tuż po niej dodaj kurczaka. Na kurczaka wlej sos. Kolejna warstwa to ananas, którego również zalej sosem. Na sam koniec dodaj jajka i sos. Wszystkie te warstwy powtórz jeszcze raz. Tak powstałe danie przełóż na godzinę do lodówki. Po tym czasie wyciągnij metalową formę. Usuń także małą miskę. Jak widać, powstał już piękny okrąg na kształt wieńca. Udekoruj całość koperkiem i pomidorkami. Takie danie będzie królowało na świątecznym stole. Jest pyszne, a także pełni funkcję dekoracyjną.
Stwórz sałatkę, bez której święta i Sylwester nie może się odbyć. Jej wykonanie jest bardzo łatwe. Na początku wrzuć tortellini do osolonej wody i gotuj według instrukcji na opakowaniu. Przygotuj około 300 gramów szynki i pokrój ją w małą kostkę. Przełóż szynkę do dość sporej miski. Następnie dodaj jedną miskę kukurydzy. Weź 6 ogórków konserwowych i również pokrój je w małą kostkę. Obierz jednego zielonego ogórka. Pokrój go i przełóż do miski. Do takiej sałatki potrzebujesz również papryki. Weź jedną umytą czerwoną paprykę. Wyczyść środek z nasion i pokrój paprykę na mniejsze części. Dodaj również szczypiorek. Na koniec dodaj do miski ugotowane tortellini. Przygotuj także sos. Do mniejszej miski dodaj 6 łyżek majonezu oraz 3 łyżki jogurtu naturalnego. Kolejnymi kluczowymi składnikami sosu są musztardy. Dodaj jedną małą łyżkę musztardy sarepskiej, 2 małe łyżki musztardy miodowej oraz 2 małe łyżki musztardy francuskiej. Do sosu dodaj również starty czosnek. Na koniec dopraw solą i pieprzem. Całość dokładnie wymieszaj. Wlej gotowy sos do sałatki. Wszystkie składniki wymieszaj. Na koniec dodaj pokrojony w kostkę żółty ser. Gotową sałatkę zapakuj do słoików. W ten sposób łatwo ją przechowasz. Ta sałatka zachwyca smakiem. Idealnie komponuje się na świątecznym stole czy sylwestrowej kolacji. Świąteczny schab, który zawsze wychodzi idealnie soczysty. To przepis na grudniowy obiad dla całej rodziny, którego po prostu nie możesz przegapić. Zacznij od przygotowania schabu. Umieść go na desce do krojenia i natnij poziomo w 4 miejscach, tworząc kieszonki. Natrzyj mięso olejem, a następnie dopraw przyprawami, takimi jak majeranek, pieprz i papryka. Możesz także dodać swoje ulubione przyprawy. Następnie rozprowadź plasterki czosnku, dokładnie wcierając je w mięso. Na blacie ułóż 7 kawałków sznurka wędliniarskiego, równomiernie je rozkładając. Bezpośrednio na nich połóż przygotowany schab. W kieszonki włóż na przemian suszone owoce, takie jak morele i śliwki. To one nadają świąteczny aromat potrawie. Następnie zwiąż schab sznurkiem, aby był stabilny. Podsmaż mięso z każdej strony na rozgrzanym oleju w żeliwnym garnku. Dodaj bulion. Przykryj folią aluminiową i gotuj przez chwilę, aby bulion się zredukował. Do garnka dodaj liście laurowe i ziarna pieprzu, wlej resztę bulionu i wstaw całość do piekarnika nagrzanego do 200 stopni Celsjusza na około 40 minut. Po upieczeniu i lekkim ostudzeniu wyjmij schab, a do garnka dodaj mąkę i masło. Dokładnie wymieszaj i gotuj, aż sos zgęstnieje. Taki schab podawaj z ziemniaczkami i surówką. Powstały sos doskonale wzmacnia walory smakowe dania. Taka kombinacja to gotowa receptura na świąteczny hit.
Te świeczki można zjeść. To świąteczna przystawka, która zachwyca wyglądem i smakiem. Na początek wytnij małe, okrągłe kromki chleba za pomocą kieliszka. Będą idealnie równe i estetyczne. Ułóż je w naczyniu żaroodpornym wyłożonym papierem do pieczenia i skrop oliwą z oliwek. Wstaw naczynie do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza i piecz przez około 5 minut, aż kromki staną się złociste i chrupiące. Pokrój kawałek twardego sera na prostokąty. Do koreczków najlepiej pasuje wędlina, taka jak salami lub chorizo. Wytnij z niej małe, okrągłe plastry kieliszkiem. Posmaruj każdą chrupiącą kromkę odrobiną musztardy, która nada wyrazisty smak. Na musztardę połóż plaster wędliny, lekko dociskając. Następnie weź prostokąt sera i wbij w jego środek wykałaczkę, przymocowując go do spodu koreczka. Na wierzch dodaj cebulkę perłową, która doskonale imituje płomień świeczki. Tak przygotowane koreczki to niebanalna przekąska. Efektowna i pyszna. Świetnie sprawdzą się na świątecznym stole lub przyjęciu. Wypróbuj ten pomysł i zaskocz gości. Widowiskowa przekąska z tortilli. Przetnij placek na pół i zawiń w rożek. Zabezpiecz go wykałaczką. Posmaruj go żółtkiem białka. Całość posyp białym sezamem i czarnuszką. Wstaw do piekarnika nagrzanego do 50 stopni Celsjusza i piecz przez 10 minut. Posiekaj drobno filet śledziowy, a następnie zetrzyj kawałek żółtego sera. Dołóż kilka ugotowanych jajek, startych na drobnych oczkach. Całość dopraw solą i pieprzem, dodaj sporą łyżkę ulubionego majonezu i dokładnie wymieszaj. Gotową pastą napełnij upieczone stożki z tortilli aż po brzegi. Na koniec posiekaj świeży koperek i obtocz w nim brzegi każdego stożka. Ostatnim krokiem jest zanurzenie czubka tortilli w ziarnach słodkiej kukurydzy. Taka przekąska pięknie się prezentuje i robi wrażenie na gościach. Przekonaj się sam.